Śmigamy po lesie, kolega przyszedł, mówi, mam tykę. <laughs> Ostatnio taką podobną znalazłem, ale w innym lesie, także para nie będzie. <laughs> Śmigamy dalej, ale jakoś to dzisiaj nie widać zwierzyny. Widać, że tu coś chodziło, bo jest coś tam się działo, ale czarno to widzę. Śmigamy już w stronę auta. <laughs> Jak zwykle, kurde, za późno przyszedłem. Musiał być bynio, bo kurde jest żuchwa cała, a czaszki nie ma. A czaszki nie ma, wszystko jest, kręgosłup cały, kurde, łopatki, kosteczki, kurde, żebra leżą, tylko główki nie ma. <laughs>